8 czerwca w Warszawie odbyło się spotkanie z liderami ruchu Pawła Kukiza, z panem Patrykiem Hałaczkiewiczem i panem Robertem Raczyńskim. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej relacji, którą nagraliśmy zaraz po spotkaniu.
Dobry Państwu, nazywam się Jan Wodakowski. Jestem dość sceptyczny wobec JOW-ów. Niestety na dzisiejszym spotkaniu nie dowiedziałem się rzeczy, która najbardziej mnie interesowała, czyli tego, dlaczego, czy zwolennicy jednomandatowych okręgów wyborczych nie boją się tego, że będą ograniczone moje prawa obywatelskie. W wyniku JOW-ów takie grupy mniejszościowe jak ja, czyli wolnorynkowcy, prawicowcy, nie będą mieli żadnej możliwości posiadania swoich reprezentantów we władzy ustawodawczej. Tak się dzieje we Francji, gdzie Front Narodowy nie ma żadnych, prawie żadnych swoich reprezentantów. Tak się dzieje w Wielkiej Brytanii, gdzie UKIP nie ma swoich reprezentantów. Tak się dzieje też w polskim Senacie, który został wybrany z JOW-ów i 94% to są ludzie z popisu. I niestety na dzisiejszej debacie nie mogłem zadać tego pytania i liczę na to, że za pośrednictwem internetu przedstawiciele jednomandatowych okręgów wyborczych odpowiedzą mi na to pytanie. I to jest moja rzecz, dla którego jestem przeciwny JOW-om. Natomiast bardzo mnie ucieszyła wypowiedź pana prezydenta z Lublina, który te wszystkie tematy poza JOW-em. Okazał się to człowiek bardzo rozsądny, wolnorynkowy. Szkoda, że nie tworzy normalnej partii, nie chce w ordynacji proporcjonalnej taka partia, bo ewidentnie taką partię chętnie bym popierał. I to są dwie rzeczy, liczę na odpowiedź za pośrednictwem internetu albo na jakimś spotkaniu.
Przyglądałem się temu jako samorządowiec w tym sensie i jestem trochę pod wrażeniem autentyczności tego ruchu. Mam takie wrażenie przynajmniej, że ci ludzie są tutaj nie bez powodu generalnie rzecz biorąc, a że wszyscy na zewnątrz, cały establishment, czyli ci wszyscy, którzy najzwyczajniej w świecie przez ostatnie 20 lat rozkładali jakoś karty, i to nie tylko politycy swoją drogą, ale i dziennikarze, robią wszystko, i tutaj bardzo dopinguję wszystkich sztabowców do tego, żeby jednak za wszelką cenę nie ujawniali szczegółów, dokąd się da, bo oni będą próbowali to wszystko dezawuować. Będą próbowali sprowadzić to najzwyczajniej w świecie do parteru i tak na dobrą sprawę zrobić wszystko, żeby zohydzić ten ruch, zanim on jeszcze wykiełkuje w wyborach parlamentarnych. Mam szczerą nadzieję generalnie, że to wszystko jakoś się zachowa w takim kształcie, że uda się rozwalić trochę ten w gruncie rzeczy mur, który najzwyczajniej w świecie powstał dzisiaj wokół Warszawy, którym się oddzieliła elita generalnie od całego kraju.
JOW-y niosą bardzo duże zagrożenia, ale też są jedynym, moim zdaniem, jedynym konkretnym i sensownym elementem rozwoju tego systemu. Nie będą prowadziły do dualizmu, to jest nieprawda, chociaż stworzą duże niebezpieczeństwo w postaci tego, że kandydaci jednej partii będą uzyskiwali 51%, a drugiej 49%, I 100% ta pierwsza zwycięska partia zbierze do Sejmu, więc nie będzie realnym odzwierciedleniem części społeczeństwa. Sam jestem radnym miejskim wybranym z JOW-u. Musimy tu panów przepuścić. Sam jestem wybranym z jednomandatowego okręgu wyborczego radnym miejskim, dlatego wiem, co to znaczy odpowiedzialność, wiem, co to znaczy realizowanie konkretnych obietnic, dbanie o swój teren, o swoich wyborców, o swoje ulice i to jest olbrzymi plus. I ja bym był skłonny zaryzykować i postawić na nasze JOW-y w systemie parlamentarnym po to, aby w końcu politycy poczuli odpowiedzialność, której zdecydowanie dzisiaj brakuje.
Przeciw Jowom, dlatego że wiem, jak wygląda sytuacja w Wielkiej Brytanii, że część posłów wiadomo, że zostanie wybrana z tej, posłów konserwatywnych zostanie wybrana z danego okręgu i tam się wysyła polityków, żeby zebrali te głosy, laburzystów z drugich rodzajów okręgów i tak naprawdę walka o władzę w kraju toczy się w 1/5 okręgów, w 1/4 i tak naprawdę 20% ludzi decyduje o tym, kto wygrywa. Jowy są bardzo dobrym systemem, bo odpartyjniają, ale nie takie jowy jak w Anglii, tylko na przykład takie jowy jak w Australii, względny w Irlandii. Bardzo się cieszę, że taki ruch powstał. Dziękuję Pawłu Kukizowi, że stworzył ruch, duży ruch, który uzyskał wreszcie 20% zaufania społecznego.
Nastroje pokazują, że jest ogromna energia, ogromna wola zmian, także poczekamy, co przyniesie 27 czerwca. Myślę, że dużo dobrego. To w zasadzie chyba jest komunikat, który na dzień dzisiejszy może mieć miejsce.
Dobra, wystarczy.
No.
A jakie wrażenia po dzisiejszym spotkaniu? Czy uzyskałeś o pytania, o odpowiedzi na swoje pytania?
Rozmawialiśmy z kolegą, że tak naprawdę wywołaliśmy taką energię, być może nie wiem jaka była solidarność, ale z opowieści starszych kolegów widzę elementy bardzo podobne. To jest już energia, która się nie cofnie. To już jest po prostu być może to jest właśnie ta siła, która będzie zmieniała Polskę. Nie wiem jeszcze, jak to się w jakim kierunku się to potoczy, jak będą wyglądały składy rządów, jakie decyzje zapadną na początek, jakie później i tak dalej. Nie wiemy, jak potoczy się wynik referendum, nie wiemy, kto będzie miał pierwsze miejsce, ale najważniejsze, że jest wola do zmian i to jest, myślę, głos naszego pokolenia. My w siłę rośniemy, my pięść podniesiemy, można powiedzieć w skrócie.
Co pan sądzi o dzisiejszym spotkaniu? Tak parę słów.
Bardzo ciekawe, bardzo dynamiczne, byłem zaskoczony. Był olbrzymi przełom dzisiaj. Nie spodziewałem się, że tak dynamiczne. Dziennikarze nie wiedzieli, jak atakować ten ruch Kukiz.
Ja sam byłem zaskoczony, bo byłem redaktor Warsaw Business Journal, byłem tam 8 lat. I to jest olbrzymi przełom, że widzę z tego coś Warszawę i cieszę się, że przyjechałem. I to już coś nowego będzie się stało. To jest już bardzo ciekawe zjawisko, które naprawdę jest jakoś olbrzymie zmian. To jest wstrząsone ziemię polityczne, bym mówił, z takiego skala.
Że tak powiem, wypowiedź. No, my walczymy o swoje dzieci i równe prawa dla ojców, jak i dla matek w tym kraju. Popieramy, że tak powiem, wolną Polskę, tak?
Przede wszystkim walczymy. No. Przede wszystkim dodam jeszcze, że przede wszystkim walczymy o państwo dla obywateli. Nie odwrotnie. Nie żeby obywatele walczyli i służyli państwu, ale przede wszystkim, żeby już po tej służbie, żeby państwo rzeczywiście służyło Polsce w sensie obywateli i żeby obywatel czuł się godnie i sprawiedliwie.
Szczegóły, na których można by było jeździć, złapać za słówka, tak? To się dzisiaj nie udało, bo nie wiem, nawet to pytanie o religię, wyprowadzenie religii ze szkoły i tak dalej, to jest właśnie to, no. Złapanie się jakiegoś punktu i zniszczenie całego ruchu. A przecież doskonale wiedzą, 30 lat dziennikarze ci sami zadawali pytania politykom i ja nie słyszałem, żeby polityk odpowiedział konkretnie na jakieś pytanie. A tutaj chcą, ruch się tworzy, dopiero jest 2 tygodnie i chcą od razu rozwiązań gotowych. To tyle, takie wrażenie.